W dniu dzisiejszym zaczynamy nowy przedmiot, historię. Ale dzisiejsza lekcja będzie inna, niezwiązana z programem klasy piątej. Spójrzcie na tablicę. Mamy dzisiaj 1 września. Kto z Was wie, z jakim wydarzeniem historycznym łączy się ta data?
1 września 1939 roku, kiedy dzieci miały iść do szkoły, wtedy Niemcy zaczęli wkraczać za granicę Polski.
Wojna zaczęła się od wystrzału niemieckiego pancernika Szelwika Holsteina. Wtedy to Niemcy zaczęli wojnę z Polską. I jedynie z Polską na razie.
Powodem, dla którego Hitler napadł na Polskę, była chęć wymazania jej z mapy świata. Myślał też, że jak uderzy na Warszawę, to mieszkańcy jej i mieszkańcy Polski poddadzą się. Warszawa była wiele razy niszczona, ale zawsze jakoś hitlerowcy nie mogli jej do końca zniszczyć. Umiała się bronić mimo wszystko.
Prezydentem Warszawy w 1939 roku był Starzyński, który podtrzymywał na duchu właściwie całą Polskę i jej obywateli. Codziennie przemawiał do nich i to było jedną z przyczyn, że Polacy się nie poddali.
Bardzo duże klęski ponosiły miasta, gdzie samoloty bombardowały ludność cywilną. Bardzo były także przepełnione szpitale, gdzie już brakowało miejsc dla rannych. Rannych umieszczano w piwnicach.
Hitlerowcy byli bardzo okrutni, gdyż bombardowali bezbronne miasta, a także ludność cywilną, która ponosiła olbrzymie straty. Więc Hitler oświadczał, że walczy tylko z wojskiem, a ludności cywilnej nie rusza, lecz było to oczywiście kłamstwo, gdyż procent ludności cywilnej był właśnie największy spośród strat poniesionych przez Polaków.